Cześć, witajcie na kanale Szlakiem Niedźwiedzia. Dzisiaj będzie odcinek kulinarny. Pokażę Wam, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Dobra, słuchajcie, mam tu niecały kilogram mięsa, pięć jajeczek, trzy cebule, trochę czosnku i trochę bułki tartej. Teraz Wam pokażę, co z tego zrobię. Pokażę Wam kotlety mielone w terenie, czyli kotlety niedźwiedzia. Zapraszam. Przedstawiam Wam Elę, gdzie mi troszeczkę pomoże przy tym daniu. Ja zrobię parę ujęć. Cebulkę mamy obraną, teraz polecimy z czosnkiem. Słuchajcie, to mamy prowizoryczny stolik, także chcę Wam zrobić tutaj najbardziej naturalnie w terenie, jak się da. Pokażę Wam teraz, do czego będę używał siekierkę. Słuchajcie, patrzcie, do czego można wykorzystać siekierkę w terenie, jak się nie ma noża. Słuchajcie, cebula nie musi być najdrobniej pokrojona. To też zależy, jak kto lubi, bo mi wystarczy tak. Cebulka pokrojona. Teraz kroimy czosnek.
Dobra, słuchajcie, cebulkę mam pokrojoną. Teraz wszystko zaczynamy mieszać. I teraz dajemy czosnek. No i do całości teraz dodamy pięć jajek. Cebulę mamy, czosnek mamy, jajka są. No teraz trzeba, trzeba to doprawić. Sól i pieprz. Jeżeli chodzi o sól, jeżeli chodzi o pieprz, to kto ile uważa. I do tej całości dodajemy jeszcze trochę bułki tartej. To tak mniej więcej wychodzi dwie łyżki stołowe. Słuchajcie, mam wszystko przygotowane. No teraz trzeba by to wszystko czymś wymieszać. Oczywiście mieszamy tym, co mamy pod ręką. Jesteśmy w terenie, więc jedziemy. Mięso mamy już doprawione, wymieszane. Także lecimy teraz tym na ognisko. Zapraszam. Jeżeli chodzi o samo smażenie, to smażymy to na oleju. Słuchajcie, olej nam się fajnie zagrzał. Teraz nakładamy. Słuchajcie, nie robimy tego w formie tradycyjnych kotletów, tylko w takiej formie placków.
Zobaczcie na to. Płomień niewielki, ale fajnie się smaży. Także polecam to ognisko, bo naprawdę nie wymaga dużo drzewa i jest git. Słuchajcie, kotlet nam się fajnie wysmażył. I teraz bezpośrednio dajemy go na kanapkę. Ja te kotlety robię w formie placków, żeby go od razu dać na chleb i od razu to zjeść. Fajna wyżerka wam powiem. Do tego musztarda, cokolwiek, to, to, co kto lubi. Jeżeli chodzi o część kulinarną, to było na tyle. Jeszcze raz wszystko napiszę w opisie, co po kolei robiłem.
Jeszcze taka mała modyfikacja ogniska. Tutaj na ognisku żeśmy jeszcze położyli szaszłyki, które żeśmy wcześniej przygotowali w domu. W dalszym ciągu wykorzystujemy to samo ognisko, co żeśmy zrobili wcześniej. Po takiej małej modyfikacji nawet daje radę. Tylko nie może być za duży ogień, bo nasza kratka będzie płonąć.
Mogę się ruszać.
No, wszystko wpadło do środka.
Mogę się ruszać.
Tutaj tak po piętnastu do dwudziestu minutach konstrukcja się troszeczkę zawaliła, ale lecimy dalej. Tutaj tak po piętnastu do dwudziestu minutach konstrukcja się troszeczkę zawaliła, ale lecimy dalej. Cześć, witajcie. Kolejny dzień biwaku. W poprzednim filmiku omówiłem Wam tak pokrótce ten namiot automatyczny, gdzie Wam pokażę, jak się go rozkłada. Oczywiście też namiot trzeba dobrze rozłożyć. Posiada takie dwa maszty. Jeden z tej strony, drugi z tej. Dobra, w ten sposób jest rozłożony. I teraz robimy coś takiego. Jedna strona i druga strona. Namiot jest praktycznie gotowy do użytku, ale oczywiście jeszcze trzeba tak, szpilki ponaciągać i praktycznie namiocik jest gotowy.
Fajna sprawa, polecam. Takie, takie szybsze wypady. Też dla mnie jest git. No tak, jeżeli chodzi o samo składanie, wszystko zapinamy, wciskamy w dół. Jedna strona, druga strona i praktycznie namiot złożony. Tak mniej więcej wygląda. Do samochodu się nada, do plecaka no tak raczej nie bardzo. Chyba że naprawdę dobrze, fajnie zwiniemy, to wtedy też do większego plecaka można zmieścić. A tutaj mamy teraz wstępne przygotowanie do kolejnego ogniska. Dziś takie szybkie ognisko, aby tylko coś zjeść. Sobie zaczyna też nawet mocno wiać. Też zjemy, będziemy się zwijać. No i tak co, jeżeli chodzi o noc, nocka fajna, ciepła, tak bezwietrzna. Teraz nam się tak troszeczkę wiatr zerwał. Też kończymy ognisko, dogasimy, no i będziemy lecieć. Trzymajcie się, do następnego.